Hej, witam Was w filmie instruktażowym, jak wykonać fale w stylu boho, jak zrobić z takich włosów takie fale. Będziecie potrzebować tylko i wyłącznie prostownicy nagrzanej do 200 stopni. Ja zdecydowałam się również na włosy na taśmie, które doczepię sobie do <laughs> włosów swoich naturalnych. Tak prezentuje się zestaw, zawiera następujące taśmy. Najbardziej gęsta ma 3 klipsy. Później mamy dwie taśmy po jednym klipsie, jedną po 3, ale włosy nie są tak gęste jak w przypadku pierwszej. Dwie taśmy po 2 klipsy i jedną również na 2, ale taką troszeczkę bardziej szerszą. <laughs> Włosy są ze sklepu MODERN-HAIR i tutaj macie instrukcję obsługi również załączoną do jakby zestawu, ale więcej informacji będziecie oczywiście mieli w opisie. Tutaj zostawiłam Wam, jakby pokazałam Wam, jak różni się długość włosów doczepianych, a moich. Te włosy doczepiane mają 60 cm. Ok, więc zaczynamy robić fale. Oczywiście najpierw czeszę porządnie swoje włosy, aby nie było na nich żadnego, żadnego kołtuna. Kołtuny są złe i nie lubimy ich. Więc najbardziej takie zewnętrzne włosy związuję w gumkę po prostu. I doczepiam taśmę po 3 klipsy. I znowu rozczesuję włosy. Następnie taśma również po 3 klipsy, tylko ta taka bardziej rzadka. <laughs> Następnie na tutaj boki głowy przyczepiłam włosy po jednym klipsie i tak właśnie prezentuje się długość włosów. I zaczynamy te włosy kręcić. Prostownicą będziemy po prostu operować jakby góra, dół, góra, dół i będą nam wychodzić takie fale, powiedzmy, bardzo podobne do efektu, który uzyskałybyśmy od warkoczyków. Natomiast moje włosy absolutnie nie są podatne na takie rzeczy i warkoczyki u mnie nawet na noc zaplecione nie działają, dlatego muszę sobie radzić w inny sposób. I właśnie postanowiłam Wam go pokazać.
Tak właśnie prezentują się fale, mi się naprawdę bardzo podobają, kojarzą mi się z takim Woodstockiem, z wiosną, naprawdę są świetne i naprawdę bardzo, bardzo mi się podobają. Możecie wczepić sobie jakiś wianek we włosy, wygląda to naprawdę, naprawdę świetnie i bardzo mi się podoba. Zdecydowałam się również na takie bardzo, bardzo proste upięcie. Zebrałam sobie zewnętrzne włosy, te najbliżej twarzy i po prostu zwinęłam w taki rulonik. To mi się jeszcze bardziej skojarzyło właśnie z wiosną, z latem, z taką świeżością po prostu. Włosy podpięłam wsuwkami i właśnie tak to się prezentuje. Jeszcze obok twarzy poluzowałam sobie niektóre pasma, żeby to wyglądało po prostu naturalniej. I prezentuje się następująco. Dajcie znać, jak Wam się podobało, dajcie kciuki w górę oraz subskrybujcie kanał.